I wracamy, patrzcie, no pojawił się Glorb, taka zmiana. Oczywiście wrzucę te odcinki pewnie razem, żebyście mieli taką dawkę na początek. Ogromna dawka, dwa odcinki, tak. Ciach, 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 ciach. Bij się, bij się. O panie, tak. Ze mną to będzie monolog podczas bicia się, a z Venomusem to był alog, czyli dialog podczas bicia się. Tylko że ja będę mówić na tematy gry pewnie, postaram się, a chociaż na pewno będę zbaczać z tematu, bo to się nie da tutaj mówić tylko o grze, bo to by było nudne. No bo co mam mówić? Bijemy tego, bijemy tamtego, bijemy glorba, bijemy innego glorba. No chyba bez przesady. Możemy ich numerować jeszcze, ale to chyba nie o to chodzi. Także z Venomusem była taka różnica, że przynajmniej było, no cóż, śmiesznie, to mało powiedziane.
Just keep still and it will be short and painless.
Więc wybaczcie nam za to, że nie jesteśmy w stanie tego nagrywać ciągle razem.
Short.
No, a skoro już zboczyłam z tematu, to możemy grać dalej. Z przerośniętą świnią, która ma czerwone oczy i czerwony nos. Tak. No, będzie pasjonująca część gry. No. Jak będą takie też misje, które znajdę przy nagrywaniu, typu wybij tyle, a tyle i znajdź tyle żołądków albo tyle śledzion czy czegoś innego, no to już takie były zresztą, tylko oczywiście tego nie nagrałam w poprzedniej kampanii, to ja to będę wycinać po prostu, bo to jest prawie że ekspienie. No. Tylko czasem można... Jedno co dobre w tych misjach to jest... Znaczy właściwie to są dwie rzeczy. Jedno to jest to, że ludzie w miastach na nas lepiej reagują, co jest śmieszne, zauważyłam to właśnie w poprzedniej kampanii podczas wykonywania tych milionów misji. A druga rzecz to jest to, że czasami dostajemy fajne przedmioty. Na przykład od smoków się ciekawe rzeczy dostawało. Wow! Dobra, wiecie, ja nie mówię, że jesteście słabi, ale jednak wolałabym walczyć pojedynczo.
It's time to shut you up forever.
O matko, ile ich jest. Wyglądają strasznie potwornie i potężnie, a jednak tak nie jest. Albo ja mam takie wrażenie, nie wiem. Może użyjmy jakiejś umiejętności sobie. O tak, rozerwijmy się. Moment, nie wiem, gdzie jest myszka. No i co? No i co? Straszne, nie? No, też tak uważam. Zbierać to. Coś tutaj jest? Nie ma. Przejście jest jeszcze dalej. No to go. W ogóle pewnie słychać myszkę, przestanę naciskać, bo wiem, że można cały czas trzymać tę myszkę, ale po prostu przyzwyczajenie. Fajne to jest też taka modliszka, tylko taka trochę inna. Tylko dlaczego ten łowca glorbów nie atakuje glorbów?
You are disgusting.
Ale genialny mały śluzowiec. Wygląda jak... Coś między dżdżownicą, gąsienicą, robakiem, a zwyczajnym tasiemcem. Tak pomiędzy.
Jeśli kogoś w tym momencie obrzydziłam. Co ty robisz, szpagaty jakieś kobieta? Giń. Tak jest. Doskonale ci wychodzi to umieranie, nie ukrywam. No te węże nie powiedziałabym, żeby były silne. Czy one w ogóle coś robią? Czy to jest coś w stylu tych węży takich w pewnej części Ankarii, gdzie jest takie małe wężyki, z których nie widać, są wielkości stopy i zadają nam obrażenia w najgłupszy sposób, czyli tam, nie wiem, minimalne obrażenia ciągle bez przerwy. Fajna muzyka, podoba mi się, ale się znowu się zmieniła, była fajna.
I shall put you out of your misery.
Taka, podchodziła prawie pod róg. Idziemy dalej. Co to, królestwo grzybków, czy co? A tak, w końcu pieczarkowe, no tak, pieczarkowe wzgórza, no tak, tak, tak. Wszystko się zgadza teraz. Teraz wszystko nabrało sensu w moim życiu. Glorb. Ja mam iść gdziekolwiek. Oczywiście rozdrożę. Muszę się napić wody z wrażenia. Jestem tak zemocjonowana tym faktem, że... O, od razu lepiej. Złoto, bierz to złoto, obiecaj, że będziesz brała złoto. Jak dawaj, to bierz. Znaczy, jak dawaj, to bierz. Nie, jak ktoś to usłyszał w tych komentarzach, niech nie katuje, co ty robisz, gdzie uciekasz. Chciałam powiedzieć, że jak ci dają, to bierz, a nie jak...
I shall put you out of your misery.
Tak, to jest dowód na to, że przed chwilą dużo nagrywałam, bo jak dużo nagrywam, to właśnie tak zaczynam trochę bredzić. Po paru godzinach można zacząć bredzić. I raz, i dwa. Gdzie ty lecisz, kobieto? Co to jest? Słabsza mikstura leczenia. A bieraj, i takiej nie używasz. No, będzie pełny ekwipunek i będę musiała wywalać te eliksiry. Po prostu pierwszy raz w życiu byłam zmuszona w poprzedniej tej kampanii wyrzucać mikstury. Po prostu, no, przedtem jak grałam z Venomusem, to musiałam kupować w kółko, a teraz odwrotnie. Muszę je wyrzucać, bo mam ich nadmiar. Gdzie mam iść? Jak tam się dostać? Oczywiście pewnie źle poszło. Coś ich... O, coś go rozerwało, czyli jednak się bijesz z tymi globrami. Czy to jest glorb? Przepraszam. Fajne, podoba mi się. To bijcie się z nim, proszę bardzo, bijcie się. Tam macie go. No bijcie się, co tam tego? A, zresztą. Nie, to nie. Będę was wyręczać w takim razie. Złoto. Złoto. I ja iść tutaj. Świnie tutaj, tamtego w ogóle, co tu się dzieje.
Tak. Przejdź sobie, tak. Jakieś wejście tu jest? Nie, no naokoło muszę iść. Oj. No chyba, że oczywiście powinnam pójść w górę. Teraz pewnie wszyscy wrzeszczą, tak, miałeś pójść w górę, coś tam. Nie no. Mam nadzieję, że nie. A czego mi nie powiedzieliście, no?
You are disgusting.
No, no. Co za widzowie. Tacy dobrzy, a tacy niedobrzy. Nie mogłaś pchnąć tych drzwi. Gdzie ja jestem, Matko Święta. Zresztą ci ludzie sami wyglądają, jakby byli pokryci pieczarkami, mają taki kolor. No, gdyby twoja siła była większa, może wtedy... Co ja jestem? Aha, że jeszcze... Aha, no patrzcie, opinia na mój temat została nawet w tej kampanii. Jak miło. A, Glorb, tyle jedzenia dla wygłodzonych haduków. Witamy w naszych skromnych progach, ale chyba nie tu jest cel twojej podróży. Wielka brama w kopalni, mrok, zimno, głęboko w górze, głęboko w środku. Gardaruk. Gargaduk wie więcej, lepiej się tam orientuje, porozmawia z Gargadukiem. On zna tajemne przejście, zna ścieżki demonów. Idź, tylko zostaw Glorba. Oczywiście jestem najmniej ważna, prawda? Gdzie jest ten ktoś? Gdzie jesteś? Gdzie je? O, mogę tutaj sprzedać. Patrzcie, będzie sprzedawanie! Czekaliście na to, prawda? Nie ma tak nowy odcinek i zaczynamy już od sprzedawania przedmiotów. Raz. Znaczy sprzedawania, wymieniania. Dwa. Dwa. Trzy. Cztery. Chór piekieł? Nie, ja tego nie chcę, co to jest w ogóle. Ja chcę mój krążek, tak jest. Tylko nie wiem, czy to jeszcze coś mu da. Chyba tak. Proszę bardzo. Wiesz to. To jest. I raz, i dwa, i trzy. No nie. I no zaznacz się. Cztery. Teraz weźmiemy ten strażnika. No niech będzie strażnik, proszę bardzo. A teraz weźmiemy do tego czegoś, co to jest. Demon walki. Niech będzie demon walki. Tu. Tu. Demon walki, proszę bardzo. Szukamy demona walki. Demon walki, demon energii, demon trujący demon, podniebny demon. A sam, no, gdzie to jest? Mamo! Demon walki, o, proszę bardzo. Dajcie mi to. Nauczymy się. Jest trzeci. Zużyłem go już? Kiedy? <laughs> Mamo.
Robię to szybciej niż myślę. Aha, że pewnie jeden to jest... Nie. Co nie pasuje? Aha, że... Tak nie wiedziałam, kto się stworzy, co to? Trujący demon? Ja tego nie używam, no już trudno. Bankari byli bardziej łaskawi, tworzyło mi się to, czego potrzebowałam. No nic, nie wymagam zbyt wiele. 5 minut to niewiele. Pogadam jeszcze z nim pewnie. Gdzie mam iść, gdzie on jest? Ech, już się zgubiłam. Na początku... Aha, że miałam przejść tutaj, aha, i on, ja, że niby z nim rozmawiam tutaj, tak? Mhm. No świetnie. Bomba. Dzień dobry.
From Gargaduk you come.
Galgaduku. Przysłał cię Garaduk?
In the mines you must go.
Matko, jakie imiona. W kopalni musisz, portal jest, co musisz, co tam, trzy kropki jakieś.
Cave in there. Hey, I know secret entrance.
Portal jest w środku bardzo głęboko. Znam tajemne przejście, żadnego niebezpieczeństwa, żadnych strażników.
No danger, no guards.
Czy Gargaduk ma iść z tobą?
Want Gargaduk to come?
Otworzyć ci drzwi? A proszę bardzo, chodź ze mną.
Good, good, come. This way.
To pomocna para dłoni nigdy nie zawodzi.
Secret entrance there.
Gdzie tylko mam iść z tobą, przepraszam. A może ty byś mnie poprowadził, co? Chyba ty znasz lepiej tę trasę.
Well, well. So you are in command around here.
Co za... Tam jeszcze gada kobieta.
Prepare to meet your doom.
Ło, większa glizda! Śluzowiec z pełnej krasy. Co się wokół mnie owinąłeś? Ty, niedobry, ty. O, tylko mi spróbuj zabić mojego towarzysza, to dostaniesz. O, co to? Mucha, jak olbrzymia mucha. I leśny pająk. Ale fajne zwierzątka tu są. Ten w ogóle, ten robaczek ma jedno oko, zauważyliście? I robaczek. I mucha. Fajna ta mucha, taka realistyczna nawet, no nie ukrywam, no, no, no. Przypomina muchę, może tak. Najbardziej realistyczne w tej grze zauważyłam są właśnie pająki i w tym momencie jeszcze dochodzą te muchy.
You are disgusting.
Chociaż smoki są dosyć realistyczne, ale mogłyby być bardziej realistyczne. Co mam na myśli? Otóż mam na myśli to, że są ciut nieruchliwe albo mało ruchliwe.
Gargaduk is ready.
Za postawienie kroku wielkości mojego to nie jest krok godny smoka. Moim zdaniem. Gdzie mam iść? Taka długa trasa. Zanudzicie się, ludzie. To wiecie co? Ja zrobię tak. Po prostu ja nagram właśnie te dwa odcinki, wrzucę je jak najszybciej i mi powiecie, czy chcecie oglądać te wszystkie takie trasy długie, gdzie będzie właśnie słychać w tle mój monolog, muzykę z gry, zabijane stwory, krew lejącą się po ścianach, nie no, bez przerw, bez przesady, ale czy wolicie może wyciąć te kawałki, a czy żebym ja wycięła te kawałki i po prostu zaczęła nagrywać już na miejscu, jak coś się będzie działo, bo tak to się dzieje, ale niewiele. Moim osobistym zdaniem.
A jeszcze zapomniałam, że w tle będzie słychać moją myszkę. Tak jest, myszka to jest główny bohater gry. Taki tam tytuł pewnie, albo coś w tym stylu. Nie no nie. Ja nie daję tytułów. Tytuły zaczęłam dawać tam na naszym kanale Venomusa i na moim i Venomusa kanale. Wysłowiłam się. Ciach, ciach, raba, ciach, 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 borabda.
Disgusting monster vermin.
Nie żyjesz. Mucha, ło, panie, w mordę jeża, co tu się dzieje? Rany gościa, sunąć się. Mój dysk was zabije. Mój dysk. Wypadł mi dysk, ale on was zabije. Wiecie o tym, prawda? No. Także, no, ja tutaj będę przerywać już, bo się zbliża godzina zagłady. I zobaczmy, co tu mamy. Co to w ogóle jest? Fuj. O, unikat. Dlaczego to jest brązowe? Co to znaczy? To też jest unikat? Tylko taki ciemniejszy? Pewnie dlatego, że jest nie dla mnie. No nic, zobaczę, obejrzę sobie ten unikat, chociaż pewnie jest do niczego, jak zwykle. No i. Trzymajcie się, uważajcie na siebie, do następnych odcinków, do następnej sesji. Na pewno wtedy nagram więcej, tylko teraz potrzebuję wiadomości typu czy jest za głośno muzyka, czy nie za głośno, czy pogłośnić dialogi, czy wycinać te kawałki właśnie z spacerów długich. No i czy jeszcze jakieś macie uwagi, nie wiem, cokolwiek. Na przykład mam mówić na temat, albo jakiś konkretny temat, może chcecie coś mam konkretnie mówić. Może mam was wszystkich pozdrawiać po kolei, nie wiem, no musicie wszyscy pisać wtedy, bo muszę dużo czasu mówić, prawda? Napiję się wody na koniec. Czekam na wasze komentarze i mam nadzieję, że te pierwsze dwa odcinki was nie zawiodą. Do usłyszenia, trzymajcie się, na razie.